Fake rampa, ale o co w ogóle z tym chodzi? Możesz oczywiście podać ten materiał dalej osobie, jakiemuś swojemu znajomemu, ktoś, kto jest po prostu słabszy, bo to mega mocno się przydaje na rankingowy, gdy uciekacie, albo po prostu, no, chcecie, chcecie sobie wbić powiedzmy na haja, tak? Albo po prostu sobie budujecie tak, żeby po prostu sobie tutaj strzelić w jakiegoś gościa czy coś. No i może być sytuacja, że ktoś po prostu zara tutaj wyląduje najprawdopodobniej, no i będzie chciał was zabić, albo po prostu będzie chciał się potem przejść tutaj, ustawić i sobie postrzelać do typów, którzy po prostu lecą, tak? No to ja mam na to bardzo fajny sposób, oczywiście będziecie mieli tego podgląd, jak to wygląda na rankedach. No i oczywiście co, edytu- edytujesz sobie rampę oczywiście w taki, w taki sposób, no i tutaj sobie siedzisz i czekasz sobie tylko na przeciwnika. Jak już będziesz słyszał, że on tak już jest praktycznie przed tobą, to edytujesz, no i oczywiście strzelasz w niego i naprawdę bardzo fajnie, śmiesznie to wygląda i w taki sposób możecie łatwo zdobyć fraga, bo on w ogóle totalnie nie będzie was się tutaj spodziewał. No i zaraz będziecie mieli filmik, jak to wygląda w grze. A z mojej strony to wszystko, no i dziękuję za obejrzenie.